U mnie, jak widzisz, <laughs> na razie, na razie jest tak. <laughs> Dobra, posadźmy cokolwiek, gdziekolwiek. Hmm. Jedno wezmę ze sobą. O, mam wizytora. <laughs> Hej. Hej, zapraszam. Nie jest tak ładnie jak u ciebie, ale, ale wszystko przyjdzie w swoim czasie, się jeszcze dorobię. E, czy ty mi to podlałeś, czy ja to podlałem? <laughs> Jak to zostało podlane? Jeszcze siedem godzin dwadzieścia minut. Ojej. Dobra, open mailbox. Czy ja coś dostanę? O, dostałem. U mnie posiadłość wygląda tak. E, dobra, ja coś dostałem i teraz tak, cztery. Dobra, jakąś taką... Powiedzmy, że taka robocza. Powiedzmy, że to robocza. O! <laughs> O, coś jeszcze dostałem, dobra. Chyba gratulacje. Ale śliczny jest ten kotek. A jak zdobywa się te zwierzęta? Zakładam, że pewnie później, ale... Dobra, mamy lilię. Teraz tak, w międzyczasie ja zobaczę sobie, kto czego ode mnie chce. Kwiatów to jeszcze nie mam. Ty chcesz cotton seed. Dobra, to mam. Ziemniak. No jeszcze nie wyhodowałem. Skórę. Jeszcze nie wiem, jak się skórę robi. Musisz kupić za prawdziwą kasę monety na outfity. A, dobra. Okej. A to coś daje? W sensie ta gra chyba nie jest pay to win, bo tu nie ma za bardzo co, co wygrać, nie? Dobra, tu robiliśmy cegły. Czy ja potrzebuję? Na razie chyba nie. Nie, <laughs> nie jest pay to win. Czyli tylko wygląd. Dobra. A czy można coś tutaj robić w, na przykład ze dwie osoby? W sensie e, jest tak, że nie wiem, e, można, nie wiem, razem chodzić na polowania czy cokolwiek. E, czy możesz zrobić requesta? Requesta? Czyli raz jeszcze? Bo zobacz, mam tutaj złotą uważkę. W sensie tu sobie lata. Mam złotą uważkę. A requesta, czyli miałbym jeszcze raz e, spróbować? Jest tak, że gotuje się w grupach, polujesz razem i tym podobne. A ty masz jakąś grupę? Są jakieś klany czy coś?
Dobra, tutaj wszystko podlane, dom się buduje. Trochę drewna mi brakuje, ale to można by było... Dobra, zróbmy z tych grzybów coś. Tak sobie wrzucę. Nie jestem w grupie, ogólnie znajomi się zbierają, gotują. Okej, ja jeszcze nie znam przepisu na ciasta, ale mam jakiś olej, mąkę i tak dalej. E, a wiesz może jak się pozyskuje skórę? Fabryk. Fabryk to chyba jakiś materiał po prostu. Hmm. Tak, tkanina, no. A. Bo czy ja mam coś do kraftowania? To mam, wszystko mam z tych narzędzia. Nie, tego nie chcę, dlatego że komuś oddam tę lilię. Dobra. Um. Dobra, myślę, że czas lecieć i robić, e, robić dalej questy, żeby iść do przodu z grą. Ale po prostu <laughs> ta gra tak uspokaja, to jest tak inne od takiej rywalizacji. I w ogóle powinienem zjadać te rzeczy, żeby szybciej sobie budować umiejętności. W ogóle tego nie robię. E, musisz ją przerobić w Fabric Loom. Fabric Loom. Rozumiem, że to jakieś rzecz do, jakaś rzecz do kraftowania, której jeszcze nie mam. Nie, bo tu nie ma czegoś takiego jak Fabric Loom. Hmm. Dobra, a więc tak. E, zobaczmy, komu ja miałem oddać te rzeczy. Jakiejś pani tej Deilainie. Badru. Dobra, zobaczmy Badru. Badru. Gdzie jest Badru? Oni śpią. Ich obudzę najwyżej. U, Badru, daleko. Dobra, zobaczmy tu inną osobę, która chciała coś, co miałem.
Tish. Tish chciał. Pisz go u Tish, mając drugi poziom w tworzeniu mebli. Dobra, czyli jeszcze nie, ale powoli tam zmierzam, żeby, żeby być. Czyli pobuduję sobie pewnie jakieś meble, żeby wyrobić poziom. Tylko najpierw w ogóle zjem posiłek. W ogóle yy, hunting. Dochodzisz. Yy, dobra, ile ja mam tych skór? Wystarczająco, żeby zaraz zbudować łóżko. Więc jest dobrze. W ogóle tak z bronią biegam po tej wsi. Sobie pomyślał, że jakiś jestem nawiedzony. Mam nadzieję, że oni się nie gniewają, jak, jak ich budzę. Ej, tu są ryby. Spróbujmy. Czy są jakieś unikalne, jeżeli są na tym, tej wodzie? Taki mętny, że tak powiem. Dobra, nic nie łapie. O, łapie coś. A jeszcze nie. Dobra, mam coś. Mam coś. No, tak trochę wierzga. Łowienie ryb też jest tutaj przyjemne, aczkolwiek na początku nie złapam. <gasps> Channel Catfish! Powoli się rozkręcisz, po prostu sprawdź, na których poziomach co jest w profesjach odblokowane. Dobrze. Odrobię tę lekcję. Odrobię tę lekcję i to posprawdzam, to jest ważne. Dobra, mamy tutaj kolejną chyba unikalną. Mam drugi poziom wędkowania. Dobra, ta tak nie ucieka. Pytanie, czy to będzie ta sama. Tak z obrazka wygląda chyba podobnie. Ale jeszcze tak tych ryb nie rozpoznaję. Silver Salmon z gwiazdką! Wow! Ile rzeczy z gwiazdką, bardzo dobrze. Znaczy dwie, <laughs> ale dobrze. To co ty teraz będziesz produkować robaki do wędki? Uuu. Okej. To jeszcze przede mną. A e, powiedz mi, e, ka, Karaziel, Karaziel, fajny nick. Karaziel, Karaziel. E, chat with Trish. Dobra, obudźmy ją.
How are you liking Kilima?
E, co ty robisz? Krystian. O, jakie ładne imię. Krystian, powiedz, a to co ty robisz teraz w, w gierce, jak już prawie ją przechodzisz? Dobra, ja muszę trochę podkręcić światło. O nie. Dobra, chyba jest lepiej. Bo się powoli robi ciemno tutaj. Trish, chciałaś to. Proszę bardzo. Krystian, bardzo ładne imię. Dobra. Hmm, dobra, oddaliśmy to. Więc teraz tak. Buy food. Tego nie zrobię. Find the underground. Po godzinach. Dobra. Po godzinach sklepu. Chyba jest po godzinach, bo jest noc. Gdzie on stacjonuje? Po godzinach tego sklepu? Kończę zadanie czwartego poziomu dla nagrody jest żyrandol z poroży. <gasps> Ale to musi być ładne. Ale to musi być ładne. Taki żyrandol z poroży. Właśnie. Aj. Jeszcze chwila też będę na takim poziomie, że będę sobie ładnie tam rzeczy pilnował. Ale to jest ten sklep. Po godzinach mamy znaleźć wejście do podziemi. Czy to jest to? Chyba tak. Schodzimy w dół, więc to powinno być podziemia. Need key? Spoko, pomogę tobie na wszystkie sposoby. I tak mi bardzo dużo pomaga, że mi mówisz, o co chodzi w tej grze. Dziękuję ci ślicznie. To jest bardzo miłe. Eee... Dobra, ej, no to chyba to. No znalazłem podziemie. Hidden lock. Skąd klucz? Dobra, obok jest jeszcze inny sklep. No ale nie sądzę, żeby gdzieś się szło do podziemi. Jakie fajne koło. Mm. Już się powoli przejaśnia. Hmm. Może gdzieś tutaj jest jakiś klucz? Może da się kupić?
Znalazłeś czarny rynek z jakiego tam sprzedaje fajne rzeczy, ale jest drogo. A, czyli to nie są te podziemia, które myślałem. Pięć tysięcy. Rozbój w biały dzień. Na dole tego sklepu. A, okej, czyli to nie są te podziemia, o których on mówi. Żebym znalazł podziemia po godzinach.
You can never go wrong with soup. What? Oh. Hmm. Ah. Mm. Gotta go. Uh, cooking emergency.
Są. Aha. To o co mu chodzi? To czemu nie mogę tam wejść, skoro to są te podziemia? Mam zadanie Find the Underground. Find the Underground. No dobra, mam. Kliknąłeś na regał? Tak, ale nie mam klucza.